Cześć, dzisiejszym filmikiem chciałbym Wam przedstawić trzy motocykle, które niektóre były serwisowane, kupowane u nas, jeżdżone przez naszych klientów. No i wszystkie te pojazdy są efektem takiej nauki i zmiany na większą pojemność. I z racji tego, że u nas jest bardzo dużo osób na YouTubie, którzy śledzą nas, którzy interesują się Junakiem, czy RX One'em, czy Junakiem M11, czy M16, mam dla Was dzisiaj trzy mega prezentacje. Są to pojazdy przygotowane przez nas, zmodyfikowane przez nas, sprawdzone przez nas, w pełni gotowe. Dostajecie nasz stempel, że ten pojazd wychodzi z naszego serwisu i właśnie tą prezentacją Wam dzisiaj pokażę te pojazdy. Najpierw zobaczcie sobie zdjęcia tych pojazdów z muzyczką i później będę opowiadał o nich. Pierwszy motocykl to jest Junak M11 po wszystkich możliwych modyfikacjach. Map tuning, modyfikacja tłumika, ma 15 koni mechanicznych, wyposażony w sakwy boczne, centralny, bagażnik, szybkę, uchwyt na telefon. Dodatkowo wkład LED i to jest rocznik 2020 z pełnym ubezpieczeniem, z pełnym przeglądem rejestracyjnym do 2025 roku. Przejechane ma, tak jak widzieliście na zdjęciach, 4347. My go będziemy mieli za powiedzmy 13 tysięcy złotych. Z tego względu, że jest naprawdę bardzo dużo zrobione. I posłuchajcie go sobie. To jest oczywiście woda. A tak chodzi nasza BMW GS 750 z wypożyczalni. W pełni gotowy do jazdy, z gmolami oczywiście, spacerówka, więc nowe kosztują 14,5 tysiąca, ale żeby tak wyglądał, to trzeba około z map tuningiem, z modyfikacją tłumika, z częściami, z akcesoriami dołożyć około czwórki, piątki, więc uważam, że warto zainteresować się tym modelem. Przechodzimy do kolejnej perełki. Jest to Junak RX One 125, również po pełnej modyfikacji jest to chłodzony cieczą pojazd. Ma 15 koni po modyfikacji tłumiku, z delikatną ryską tutaj i chyba tutaj tak naprawdę. Świeży, 1300 przejechane, zakup w grudzień 2023, również jest rok produkcji 2023 z uchwycikiem kupionym niedawno u nas. Klient już jeździ taką F750. Bardzo fajnie to się sprawdza, bardzo fajnie gada.
I ten egzemplarz będzie za 14,5 tysiąca. Przypominam, nowy kosztuje w podstawie 16 i trzeba dołożyć 1500 map tuning, 890 modyfikacja tłumika, więc jak widzicie, a jeszcze macie tutaj delikatne ryżki, gdzieś pan sobie zahaczył. Więc przypominam, 14 900 będzie dla Was. I ostatnim motocyklem z tych trzech Junaków, które dzisiaj Wam prezentuję, to jest Junak M16. Tak naprawdę wersja 2.16 na gaźnikach ze 150, robione wszystko u nas, ponad 4,5 tysiąca złotych włożone, jeździ bardzo fajnie, brzmi bardzo fajnie, jednak gaźnik to gaźnik, wyposażony jest oczywiście w gmole, w szybkę, w uchwyt na telefon, w sakwy boczne, nic więcej nie potrzebujecie. Tutaj będziecie mieć 12,5 tysiąca złotych do zapłaty. Przypominam, nowy kosztuje 17,5, ale tutaj macie wszystko naprawdę zrobione. Przypominam, 150 mogą jeździć osoby, które mają minimum A2, więc kupując ten pojazd musi być świadomi, że jak macie tylko kategorię B, to jeździcie nielegalnie. Odpalamy go. Teraz tak, sanie, tutaj mamy po lewej stronie, stacyjka. Tutaj nic się nie różni, jeśli chodzi o pojazd względem nowego, tylko i wyłącznie układ wtryskowy, a tu jest gaźnikowy, nie? Dobra, odpalamy go. Muszę nacisnąć pewnie sprzęgło, jak ja to zrobię. Dobra, jeszcze troszeczkę go podpompujemy. Pamiętajcie, w gaźnikach tak jest. Jeszcze raz próbujemy. Sprzęgiełko. Naciskamy. Tutaj pamiętajcie też, że musi być włączony zapłon, dlatego tutaj nie chcę odpalać. Jeszcze raz sprzęgiełko. Ale to gada fajnie. Oczywiście ubezpieczony, zarejestrowany. Możecie mieć naprawdę fajny sprzęt za 12,5 tysiąca złotych. To jest gaźnik zimny, naprawdę fajnie wyregulowany. Dodatkowo ma jeszcze ładowarkę USB, gniazdo, szybkę, piórniczek, jak widzicie. Klient już jeździ Virago 125, troszeczkę przeszedł na inny, większy motocykl, ale też 125. Serdecznie Was wszystkich pozdrawiam, użytkowników, bo śledzicie nas, właścicieli, śledzicie nas na naszych mediach społecznościowych, głównie na YouTubie. No i co? Mam nadzieję, że Wam się podobają te sprzęty. Najpierw poleci premiera na YouTubie, a później znajdziecie te pojazdy na naszym koncie na OLX-ie, na Otomoto, czyli Husator Opole. Więc mam nadzieję, że każdy pojazd znajdzie tutaj, którego zaprezentowałem swojego nowego właściciela.